Dzisiaj nagram poradnik, jak zrobić taką animację właśnie tych państw. Będziemy do tego cztery aplikacje. Widzicie, to być na, na ekranie. Właśnie pierwszą, wchodzimy w pierwszą aplikację. Tutaj oczywiście ładuje się. Ogólnie aplikacje są darmowe. I to się nie wiem, co się stało. Muszę zrobić. To jesteśmy. Dzisiaj pokażę wam, jak taką animację zrobić. Jak widzicie, tutaj mamy tamtego parasol, to nieważne. Tutaj o gdzieś. Mianowicie musicie, klikamy na nią. Tutaj, nie tu, nie. Tutaj, no i właśnie tutaj mamy w prawym, e, prawym górnym mam, mamy taki odblokuj. Musimy, to kłódka musi być na blokuj, żeby to w ogóle, w ogóle móc przyjąć jakieś państwo. I potem musimy <clears throat> ogółem coś psuje się. O, jest, jestem teraz razem tym, że klikamy na to. Dobra. Włączamy tryb Rosji, klikamy na, na to i tam atakujemy z powrotem. No i kiedy to już mamy właśnie nagrane, wchodzimy w CapCuta, żeby w ogóle zrobić taki filmik. Klikamy nowy projekt, wybieramy sobie projekt. I ten projekt. Jeden coś zupełnie innego. Nie będzie to cykl, co to innego. Po prostu właśnie jakiś, no nie wiem, ten obrazek. Dajmy to niby chcę coś zrobić. Wchodzimy teraz, wchodzimy sobie w narratora. Narrator mógłby być reklamy. Chyba zaraz się pojawi, ale nie wiem. Coś jak się odpali narrator. Dobra, kiedyś w narratorze wpisujemy sobie, co chcemy. Dobrze, tam tutaj.
Teraz klikamy na, na, na buźkę, klikamy widzę. Tutaj możemy patrzeć jaki głos. Dajmy właśnie Jacek, to ma taki polski. Klikamy.
Okej Rosjo.
Klikamy tutaj, klikamy save of file, klikamy save, klikamy OK. Mam tu mam to zapisane, była reklama. Mam już to zapisane, wchodzimy w CapCuta. Coś tam brak nie zapisał. Zapomniałem powiedzieć, że musicie, że chcecie, chcecie właśnie z narratorem to zrobić, to musicie klikać, to musicie klikać, żeby to zapisało. No to też klikamy audio, dźwięki, klikamy to jakby pocztę niby, to poczta niby, folder, klikamy z urządzenia, klikamy to, co było w tym tekście, czyli o, hej, ro, s, to jest
Hej Ukraino.
to,
Okej Rosjo.
tutaj mamy, dajemy to, krótki tam, taki krótki filmik, potem wchodzimy w z powrotem, o, się to zrobiłem, mam wszystko dobrze, narrator, ale bez żadnej reklamy teraz. I się pojawi reklama, więc zaraz widzimy się. Ogólnie tu jesteśmy w narratorze z powrotem. To włączamy właśnie to i, i piszemy, co inni mówią, albo co, coś inne, jakieś inne zdanie. Siema. Dobra, takie krótkie dam, żeby się zmieściło ogółem. Wchodzimy właśnie, żeby zmienić głos. Klikam tutaj. Ten odtwarzacz.
Siema.
Teraz klikamy to samo, robimy. Wchodzimy w CapCuta. Nie wiem, czy to się resetuje, nie wiem dlaczego. Albo wychodzę. Nie, albo nie wychodźcie wtedy. Klikajcie po prostu to, o, klikajcie. Nie wychodźcie.
Tutaj znowu dźwięki. To samo robimy. Piszemy siema.
Siema.
No i dodajemy. To mogłem to.
Okej Rosjo. Siema.
Bo mogłoby się wydawać, że to jest krótkie, ale to jest takie łatwe, nie aż tak. Teraz musimy, wchodzimy w inną aplikację, czyli znowu źle zrobiłem. I to jest po prostu jestem głupi, nie? Głupi, ale nie, rób, no nie róbcie tak. Nie wychodźcie, po prostu to zróbcie, nie wychodźcie. Kamy, no właśnie, to była Polska. Pierwszy głos to była Polska. Polska, to mamy właśnie różne oczy, jak na oczy są. <laughs>
Miejsce docelowe, nieważne.
Ogółem w każdej aplikacji może pojawić się reklama, oprócz tej z mapami, to wam pokazywałem, i oprócz tej właśnie, oprócz CapCuta. Tutaj możemy sobie na przykład te, i tutaj możemy tak zrobić, powiedzicie, gdzie te oczy szły. Do góry, na dół. Można dużo możliwości, od małe, ogromne, mam takie zwykłe. Te, te trzy kropeczki, klikamy strzałkę. Proszę, co zapisało. Wchodzimy sobie w... No, no się popsuło pewnie, a nie, też nie popsuło się. Tam tutaj, o, tym gdzie ma być właśnie ta... Gdzie to ma być? No, klikamy nałożenie. Mamy dodaj nałożenie. Mamy zdjęcia. Mamy to, dodaj. Powiększać, zmniejszać Polskę. To, to też, też dodamy sobie Rosję. Tak samo możemy zrobić oczywiście z innymi państwami. Damy sobie właśnie Rosję. No to mamy. To mamy taką, może nie animację już, ale po prostu coś mamy już.
Okej Rosjo. Siema.
To już coś tutaj widać, coś mamy. No i tyle jakby. No po prostu widać wszystko. Jak nie będziecie wiedzieć jeszcze czegoś, to piszcie w komentarzu pod tym filmem, a jak nie, to a jak się wyłączą komentarze, no to piszcie w piszcie, piszcie jak coś, piszcie właśnie w odcinkach z państw. No wtedy tam jeszcze lepszy poradnik i odpowiem na pytania. Dobra.
Klikamy. No to mam taką... No,
Okej Rosjo, siema.
nie mam takiej bez animacji, ale no, dałem tak większość. Ale to jest po prostu proste. Proste do obsługi. Można wydawać się, że to jest proste, tylko że no to jest bardzo proste. Tylko że trzeba czas. Trzeba mieć masę czasu, żeby to zrobić, bo najbardziej upierdliwe jest nagrywanie tych dźwięków. To jest najbardziej upierdliwe, jest najbardziej, najwięcej czasu. Ale ja skończę ten poradnik. Trzymajcie się. Nara.